Cześć, witam Was już w 158. cotygodniowym odcinku CryptoNews, w którym przekazuję Wam najważniejsze informacje z rynku kryptowalut. Jako ciekawostkę powiem Wam, że 158 tygodni, bo sobie to nawet z ciekawości sprawdziłem, to już ponad 3 lata nadawania regularnego na kanale Crypto Podróże, tak abyście zawsze byli na bieżąco, abyście zawsze się dowiadywali o akcjach, o czasie, no i oczywiście najważniejszych informacjach z rynku kryptowalut. Ale mało tego, w tym odcinku będę miał również dla Was niespodziankę, aż 1000 zł poleci do Was i to nie jest żaden clickbait, plus rozwiązanie zabawy już sprzed kilku tygodni. Za pozostawiony komentarz pod tym nagraniem zostańcie do końca, bo oprócz tego będzie również dużo akcji. Tak więc myślę, że warto zobaczyć ten odcinek od deski do deski. Zaczynajmy. Na początku jednak tradycyjnie chciałbym Was powitać na kanale Crypto Podróże, na którym głównie rozmawiamy o kryptowalutach, więc jeżeli jest to coś, co Cię interesuje, koniecznie kliknij subskrypcję oraz dzwoneczek, tak aby nie przegapić kolejnych nagrań w przyszłości. No i oczywiście pamiętaj, to nagranie to nie jest porada inwestycyjna, ja nie jestem doradcą finansowym. Jak również pamiętaj o tym, że to nagranie jest tym razem sponsorowane przez sponsora dzisiejszych nagród dla Was, a więc śmiało możecie i nawet musicie traktować to nagranie jako sponsorowane. Jeżeli się z tym zgadzacie, zostawcie proszę łapkę w górę i zaczynamy. Na rynku krypto tak naprawdę nie za wiele ciekawego się dzieje, oprócz tego, że mamy sezon airdropowy, tak jak już Wam mówiłem w poprzednich tygodniach. Praktycznie każdego dnia wykonujemy jedną lub kilka akcji, aby dać sobie szansę na potencjalny airdrop lub taki airdrop odebrać. Tak jak Was zresztą informowałem przykładowo na Xie, że niedługo otrzymamy airdrop tokena KFI w kosmosie. Zresztą takich informacji było więcej, o których za chwilę będziemy rozmawiać. Natomiast tak jak mówię, tu nie za wiele się dzieje. Jedyne, co mnie cieszy, przykładowo wzrosty Chainlinka, skok o 30% w przeciągu tygodnia. Jak wiecie, ja sobie przeszedłem z tokena ALT, którego dostałem w airdropie, właśnie do Chainlinka. Nie wiem, czy informowałem Was o tym filmie, czy ktoś zadał mi pytanie i odpowiedziałem w komentarzu. Mniejsza o to. Tak czy inaczej, Chainlink robi fajny wynik, a więc się cieszę, że decyzja, którą tym razem podjąłem, była słuszna. No ale to jest zawsze spekulacja, więc mniejsza o to. Najwięksi przegrani Jupiter, jeżeli można mówić o przegranym, bo tutaj również dostaliśmy ten token w airdropie, to znaczy osoby, które były aktywne akurat na tym deksie, dostały te tokeny. Obecnie jest on wart 55 centów. Ja tutaj nie zamierzam kupować nawet spekulacyjnie, choć wiem, że jest tutaj ogromny potencjał, zwłaszcza jeżeli zaczną jakieś launchpoole, launchpady, inne cudawianki, no to na pewno hype się rozpocznie, a co za tym idzie, pójdzie i cena. Ale tak jak mówię, nie można być wszędzie, ja nie jestem fanem Solany, otwarcie to mówię i podkreślam, że to nie był dobry wybór. Nie warto być ignorantem, nie warto się obrażać, nie warto się śmiać z różnych łańcuchów, z różnych sieci, bo tak jak Wam mówiłem nieraz, jeżeli sieć jest wartościowa, to ona się będzie rozwijać, ona się będzie cieszyć zainteresowaniem. No a my w takim przypadku zostajemy po prostu w miejscu i nie dajemy sobie szansy na różnego rodzaju darmową kasę. Mój portfel nie jest z gumy, więc ja niestety Solanę sobie odpuściłem i skupiam się na innych sieciach jak Kosmos, wszystkie nowe łańcuchy, które pojawiają się wraz z tokenem, który dostajemy w airdropie. No a wszystkim tym, którzy działają na Solanie, życzę po prostu Powodzenia. Manta, tutaj również spadek o 25%, jest to również token, który dostaliśmy w airdropie, a poza tym Bitcoin radzi sobie całkiem dobrze, 43 tysiące, Ethereum 2327 i Solana pomalutku stara się znowu dobić do trzycyfrowej wartości. Dobra, przejdźmy już do niespodzianki, którą dla Was przygotowałem. Aha, ale jeszcze jedna informacja, bardzo ważna informacja, którą chcę Wam na początku przekazać. Uważajcie na oszustów, którzy podszywają się pod moje konta, czy to na Telegramie, czy na Xie, czy tu w komentarzach na YouTubie. Nie jestem w stanie tego zablokować, robiłem to już wielokrotnie, ale jest to naprawdę ponad moje siły, bo X nie pomaga, Telegram nie pomaga, zgłaszając nawet takie konta nie są banowane, więc no trudno, nic się nie da z tym zrobić. Ja Was jedynie mogę ostrzegać i ostrzegam właśnie teraz. Zobaczcie, jakie wiadomości wysyła ten oszust. Grupa VIP kosztuje $80 za 3 miesiące, $150 za 6 miesięcy. Jeżeli dołączysz, będziesz mieć mega informacje, zrobisz miliony monet. No i niestety ludzie, widząc takie informacje, czasami się na to łapią, wpłacają oszustowi pieniądze, no a później się okazuje, że niestety żadnych wartościowych informacji oni nie dostają. Mało tego, mogą jeszcze dostać jakieś linki trefne, do których jak podepną swój portfel, tracą jego zawartość, no i taka spirala nieszczęść może się wydarzyć. Tego uważajcie nie tylko jeżeli chodzi o moją grupę, jeżeli jesteście na innych grupach, u innych twórców, tam również takie sytuacje mogą mieć miejsce, więc uczulam Was na to, nie dajcie się nabierać. Żaden twórca, podejrzewam, do Was prywatnie nie napisze, a jeżeli ma jakieś informacje Wam do przekazania, to robi to właśnie na swoich oficjalnych mediach społecznościowych, Xie, Telegramie, czy też właśnie YouTubie. Dlatego warto wejść sobie na oficjalne konta, macie je zawsze w opisie każdego nagrania. Obserwujcie, wtedy macie pewność, że to jest oryginalne konto, niepodrobione. No i to właśnie tylko tu podaję informacje, które są warte uwagi. Jeżeli mam Wam coś do przekazania, to robię to właśnie w taki sposób, nigdy prywatnie, zapamiętajcie. No i teraz przejdźmy już do niespodzianki, którą przygotowała dla Was firma, o której miałem przyjemność już nagrywać nieraz, z której usług miałem przyjemność korzystać wielokrotnie. Mowa tutaj oczywiście o firmie Shitcoins Club, która przeszła ostatnio rebranding i teraz nosi nazwę bitomat.com i to właśnie ta firma jest sponsorem dzisiejszej niespodzianki, którą dla Was przygotowaliśmy. Bitomaty tej firmy stoją w wielu miejscach w Polsce. Jeżeli korzystacie z kryptowalut, to jestem pewien, że na pewno na nie zwróciliście uwagę, jeżeli znajdują się w Waszym mieście, przykładowo w galeriach. Dajcie mi znać w komentarzach, czy korzystaliście kiedykolwiek z takiego bitomatu. No a tak jak mówię, na moim kanale już było kilka filmów, jak korzystać z takiego bitomatu. No i podejrzewam, właśnie dzięki nim odezwali się do mnie z propozycją współpracy. I mówię to oficjalnie, jest to moja współpraca z firmą bitomat.com, dzięki której otrzymałem dla Was naprawdę pokaźną ilość kodów za prostą czynność. Co należy zrobić? Wystarczy podać swojego maila w tym miejscu. Następnie tutaj kod promocyjny podajemy Crypto Podróże. Tutaj możemy sobie wybrać kraj, który nas interesuje. Jeżeli mieszkamy w Polsce, no to wiadomo, będzie to Polska. Jeżeli jesteście mieszkańcami Hiszpanii i tam macie bitomaty, podajecie Hiszpania, a już Wam tłumaczę, po co to robimy. W zasadzie ta informacja jest podana tutaj na górze. Chcesz wiedzieć, kiedy transakcje w bitomatach są tańsze niż na giełdach i to właśnie po to podajemy tutaj swój mail, bo dzięki temu będziemy informowani, kiedy opłaca się w bitomacie zamieniać swoją gotówkę. Musicie wiedzieć o tym, że kursy wymiany poszczególnej kryptowaluty w bitomatach różnych firm są generowane odgórnie. To nie jest tak, że jedna firma sobie ustala przykładowo prowizję 7% i to taka prowizja będzie obowiązywać. Tak naprawdę to wynika z globalnego przelicznika. Ja zawsze uważałem, że to właśnie dana firma ustala sobie przykładowo dzisiaj będzie prowizja 5% i tak opłacimy.
Niestety tak nie jest, albo stety. Kursy te są generowane odgórnie i tak naprawdę mamy możliwość sprawdzić zawsze, gdzie jest najlepsza możliwość zakupu, czy też sprzedaży danej krypto. I zobaczcie, przykładowo tutaj mamy Selfie, tutaj Buy, w tym przypadku firma Shitcoins, czyli bitomat.com nie jest na pierwszym miejscu, ale jeżeli byśmy chcieli sprzedawać, no to tutaj już góruje. No i właśnie podając naszego maila tutaj, oprócz tego, że dajemy sobie szansę, zaraz Wam powiem na jaką nagrodę, to również będziemy informowani o tym, kiedy jest najlepszy moment na wymianę właśnie w tych bitomatach kryptowaluty. I od razu mówię, tutaj nie ma co się obawiać o jakiś spam, że tych maili będziemy dostawać miliony. Są to naprawdę fajne i rzetelne informacje. Jeżeli chcecie, możecie dać sobie szansę właśnie na tego typu newsy, a dodatkowo każda osoba, która zapisze się na ten newsletter, ma szansę otrzymać kod warty 50 zł na wykorzystanie właśnie w takim bitomacie. Firma bitomat.com wylosuje 20 osób, które otrzyma po 50 zł, ale od razu mówię, ja takich promocji będę miał dla Was dużo, dużo więcej, a więc myślę, że nawet jeżeli teraz nie zostaniecie wylosowani, to wciąż będziecie mieli szansę, aby dostać taki kuponik w przyszłości. Może będzie ta nagroda większa, może taka sama, nie wiem, zobaczymy. Natomiast to, co mogę Wam obiecać, tych kuponów będę miał dużo, dużo więcej dla Was, a więc zapiszcie się już teraz na newsletter, aby dać sobie szansę właśnie na taki kuponik. 50 zł piechotą nie chodzi, a przy okazji jeszcze dostajemy naprawdę wartościowe informacje, między innymi właśnie w którym momencie jest najkorzystniej wymieniać swoje kryptowaluty w bitomatach. Jeżeli chodzi o numer telefonu, możecie go podać, a nie musicie, więc to już jak uważacie. Jeżeli chcecie dostawać również SMS-y, możecie podać numer telefonu. No i oczywiście, jeżeli wyrażacie zgodę na otrzymywanie prezentów w postaci kodów do bitomatu, klikamy w tym miejscu. Wyrażam zgodę na przetwarzanie moich danych osobowych w celu otrzymywania powiadomień. Tutaj nie jesteśmy robotem. Ciach. No i klikamy subskrybuj. Dziękuję. Zgłoszenie zostało zarejestrowane. Więc tak to wygląda, prosta sprawa. Dwa kliknięcia, trzy kliknięcia w zasadzie i możemy już przechodzić do kolejnej informacji. Dobra, i zaczniemy sobie od akcji, którą rozpoczęliśmy jakiś czas temu, bo mamy kolejne NFT, czy też odznaki do odebrania. Jeżeli jeszcze nie robiliście tych akcji, to macie czas do 9, aby rozpocząć. Pierwsze trzy dostaliśmy za ilość transakcji, no a teraz mamy również za aktywność, czyli jeżeli byliśmy aktywni na sieci zkSync Era 2, 4 lub też 6 miesięcy, no możemy odebrać te trzy odznaki. Zobaczmy, co mi się tutaj należy na tym publicznym portfelu. Ciach, ok. 34 centy opłaty i odebrane. Sprawdźmy tu, również się należy, to mnie cieszy. I sprawdźmy tu, również się należy, co nie dziwne, bo od początku działamy sobie na sieci zkSync Era, więc każdy z Was również powinien te trzy odznaki dostać, a więc łącznie 6 mamy już w kieszeni, a przed nami od 13 lutego będą odznaki za różne zadania, przykładowo ZK Dmail i za chwilę Wam pokażę, co konkretnie należy zrobić, możemy się na to przygotować, jeżeli jeszcze tego nie robiliście. zkSync Most, czyli jeżeli przetransferowaliśmy tym mostem oficjalnym przynajmniej taką ilość, no i wolumen minimum 3000. Ciekawe, sam jestem ciekawy, czy dostanę również tę odznakę na tym portfelu. Zobaczymy. No i tak, tutaj na tej stronie Wam również zostawię link w opisie tego nagrania. Klikamy sobie w prezencik i szukamy zkSync Chain. Jest tutaj w tym miejscu, czyli by dobrze kliknąć, klikamy sobie W tym miejscu. No i w tym miejscu podajemy jakiś adres. Możecie podać mój, jeżeli chcecie. Jeżeli macie swój, to podajcie swój. Tytuł, dowolna. Dobra. No i send. Tutaj sprawdźcie, czy na pewno jest zkSync Mainnet, ok? 9 centów. No i wiadomość wysłana. Myślę, że dzięki takiej czynności powinniście zakwalifikować na tą odznakę, na to NFT, jeżeli wcześniej oczywiście tego nie robiliście. Tak mi się wydaje, jeżeli nie, poprawcie mnie w komentarzach. No ale jest to opisane transakcja za pomocą Dmail, więc wydaje mi się, że jest to to, o czym mówię. Dobra, tak więc to mamy za sobą. Kolejna rzecz jest to coś, o czym mówiłem w jednym z ostatnich filmów, ale powtórzę raz jeszcze. Tutaj na DeFi, czy też d.fi możemy sobie wykonywać różne zadania, odbierać regularnie punkty. No i oczywiście jednym z zadań było wrzucenie tokenów do stakingu, co ja zrobiłem. Oczywiście to się wiąże z ryzykiem, że ten token może polecieć na łeb, na szyję i za rok, bo na tyle wrzuciłem, wartość tych tokenów nie odda mi włożonego kapitału. Jest takie ryzyko, trzeba mieć tego świadomość. Natomiast jeżeli ktoś z Was się na to decyduje, zostawię Wam w opisie tego nagrania kod, dzięki któremu będziecie mieli o 10% większy APR tutaj na wybranym stakingu. W moim przypadku było to o 3% więcej, czyli mam zamiast 30 33. I lecimy sobie dalej. Jeżeli każdy z Was widział poprzedni CryptoNews, to informowałem Was o tym, że dam Wam znać, jak tylko pojawi się możliwość pobrania gry, jak tą grę przejść krok po kroku, czy też może konkretniej co trzeba zrobić, aby załapać tutaj na airdrop. No i oczywiście taką informację Wam podałem 2 lutego, opisując wszystkie kroki tutaj w poniższym poście. Jeżeli to zrobiliście, no to już mamy informację, że otrzymaliśmy na każdy telefon, na którym pobraliście sobie taką aplikację i podłączyliście tutaj ze stroną po 12,5 tokena Mavia. Ile on będzie wart? Zobaczymy. Czekamy teraz cierpliwie do 6 lutego, czyli jutro dowiemy się dokładnie, ile ten token będzie wart. No i również będziemy mogli go odebrać. Oczywiście robimy to na sieci Ethereum, a więc tutaj polecam Wam nie śpieszyć się z odbiorem. Jeżeli fee będzie ogromne, a może tak być, to poczekajcie na mniejsze opłaty na sieci Ethereum, żeby się nie okazało, że płacimy więcej za odbiór niż te tokeny są warte, a więc w pierwszej kolejności sprawdzamy ich wartość. Jeżeli się okaże, że są to grosze, no to nawet nie ma sensu w mojej ocenie odbierać, no bo zapłacimy więcej za fee niż odbierzemy tokenów, a więc to się mija z celem. Dlatego to, co musimy zrobić, to oczywiście wejść sobie na giełdę Bybit. Jeżeli nie macie tam konta, zostawię Wam link w opisie tego nagrania. No i oczywiście sprawdzimy, ile te tokeny będą warte, ale w ramach również tej akcji, którą wykonaliśmy, możemy dać sobie szansę również na akcję, którą organizuje giełda Bybit właśnie wspólnie z Mavia Game, czyli klikamy sobie w ten link. Ja Wam tę informację również podepnę tutaj za chwilkę na Twitterze, żebyście byli, można powiedzieć, o czasie. Mówimy, ten film wyjdzie dopiero o 17. I jak zwykle, tradycyjnie dla osób, które nie mają jeszcze konta na giełdzie Bybit, link macie w opisie. Zakładamy konto, weryfikujemy się, przechodzimy proces KYC. No i tutaj zauważcie, jest do rozdania 1 250 000 tokenów Mavia. Od dzisiaj, od godziny 9 czasu polskiego do 26 możemy sobie tutaj zacząć działać. No i tak, musimy sobie oczywiście followować konto giełdy Bybit, followować konto Mavia, też mamy zrobione. Następnie klikamy sobie w tym miejscu i podajemy ten tweet dalej, czyli ja sobie tam cytuj. Dobra, info Wam już podałem, tak to należy zrobić, czyli zrobić repost tej wiadomości razem z naszym screenshotem z gry, ok? Czyli jest nasza nazwa profilu, zresztą wszystko jest tutaj fajnie opisane. Tak ma to wyglądać jak tutaj na tym przykładzie. No i oczywiście później, tak jak mówiłem, przechodzimy w weryfikację, depozyt $100 na giełdę, a następnie trade tokenów Mavia na dowolną kwotę lub robimy depozyt w tokenie Mavia również na taką kwotę, jeżeli mamy tyle tokenów. No i tutaj answer the question, czyli to, co robimy, przechodzimy do naszego posta, klikamy w tym miejscu, kopiujemy, ciach, wklejamy sobie tutaj. Jestem na iOSie, To jest mój nick, Crypto Podróże, submit. No i powinna pojawić Wam się taka informacja. Jeżeli tak jest, to wszystko już zrobiliśmy, co mogliśmy, aby dać sobie szansę tutaj, aby załapać na 40 tokenów Mavia. 30 tysięcy, jeszcze raz powtarzam, wygrywa, tylko nie zapomnijcie o tym depozycie. Jako że giełda Bybit nie śpi, a my lubimy działać, to zwrócę Wam również uwagę na to, że na tej giełdzie rozpocznie się tokena Mavia Launchpool, tak samo jak zresztą w przypadku tokena Zeta, o którym za chwilę jeszcze będziemy rozmawiać. Więc od jutra, jak tylko te tokeny odbierzemy, mowa o Mavia, no to będziemy mogli sobie tutaj wrzucić, aby nam farmiły, zwiększając skutecznie ich ilość, ok? Dla mnie giełda Bybit jest jedną z topowych i chyba to nikogo nie powinno dziwić, bo dzieje się tutaj naprawdę dużo dobrego. No i teraz podziałamy sobie z Polygonem zkEVM. W przeszłości już wielokrotnie działaliśmy tutaj pod airdrop, natomiast teraz ogłosili oni kampanię, gdzie mamy możliwość podziałać na 19 czy nawet 20 projektach. Czekajcie, tylko zerknę. Tak, 20 jest tutaj napisane, gdzie wartość nagród, potencjalnych nagród to jest 50 tysięcy dolarów, natomiast ja tutaj bardziej oczekiwałbym tego, że działając właśnie na różnego rodzaju projektach na zkEVM dajemy sobie szansę na potencjalny airdrop właśnie albo od tych projektów, albo od zkEVM, jeżeli taki airdrop w ogóle będzie miał miejsce. Więc ja sobie tutaj podziałam, odbiorę co moje, zaznaczę swoją obecność na sieci tak, albo po prostu nie miał do siebie później pretensji, że czegoś nie zrobiłem. Jeżeli chcecie, również podziałajcie, link macie w opisie i zaczynamy. No i klikamy sobie w tym miejscu i zaczynamy zabawę. Przeszło bez robienia, czyli ja już tutaj działałem fajnie, tu również przeszło, czyli zobaczcie, nawet nie trzeba nic wykonywać, jeżeli działaliście ze mną również przykładowo w tych akcjach, no to myślę, że będziecie mieli również, tak jak ja, odhaczone te zadania. Jeżeli nie, to po prostu trzeba je wykonywać, jeżeli coś Was nie przepuszcza. Otwieramy skrzynkę i odbieramy punkty. No i dalej PancakeSwap. Tu możliwe, że nic nie robiłem, zaraz sprawdzimy. O, dokładnie, czyli musimy sobie wymienić na tej sieci na PancakeSwap takie tokeny, czyli otwieramy, zamieniamy sieć na zkEVM. Zobaczcie, czy w ogóle mam jakąś kasę tu jeszcze, 12 dolarów, czyli nie za wiele, no ale może się uda zamienić. Ale mam też 13 dolarów, o, to jest super wiadomość. Ile tam było? 10. USDC wchodzi w grę? Wchodzi, czyli robimy taki myk. O, dodam sobie do portfela, bo nie wiem czemu, ale nie mam w portfelu USDC mi nie pokazywało. A przy okazji Wam pokazałem, jak to się robi. Po prostu klikamy w liska. No i max jest 13, więc powinno mi zaliczyć zadanie. Swap. Tak, te środki są porozpieprzane na całym portfelu, na różnych sieciach, po różnych tokenach, no ale jak się działa, to niestety tak to wygląda. Na szczęście są różne strony, na których możemy wykryć takie tokeny, więc w przyszłości nie będzie z tym problemu. No i czekamy, aż transakcja przejdzie. Weryfikujemy. Follow X. Tu wystarczy poczekać te kilka sekund. No i zrobione. No i kolejny quest zakończony. Otwieramy skrzynię. Dajcie znać w komentarzu, jaki macie level. Tutaj mam 14. Może nie za dobry, ale zawsze coś. No i kolejne. Wykonujemy tak samo, krok po kroku. Dałem Wam przykład na PancakeSwapa, więc wiecie, o co chodzi. Jeżeli nie zalicza Wam od razu, no to po prostu czytamy, co konkretnie należy tutaj zrobić. Otwieramy sobie daną stronę, wykonujemy te kroki i później weryfikujemy, jeżeli się udaje. Tylko najpierw zawsze sobie sprawdźcie właśnie klikając w tym miejscu, czy czasem coś tutaj nie robiliście, bo może nie będziecie musieli żadnej tej czynności wykonywać. Staramy się wszystko, co możliwe wykonać z każdym projektem, zaznaczyć swoją obecność, licząc na to, że coś tutaj nam skapnie. No i lecimy sobie dalej. Jeżeli działaliście ze mną, czekajcie, gdzie to jest, tutaj, i wykonywaliście testnet BeraChain, to jest kolejna rzecz, którą można zrobić. Opisałem ją Wam również na moim Xie, tutaj w tym poście. Oprócz Galaxy oczywiście, którą mamy już zrobioną, można również postawić swój kontrakt. Tutaj macie fajnie wszystko opisane krok po kroku, jak to zrobić, razem z ilustracją na dwa różne sposoby, więc sobie do tego wróćcie, bo to może mieć znaczenie przy potencjalnym airdropie. Ok, ja Wam oczywiście link wrzucę do tego postu w opisie nagrania. A jeżeli jesteśmy przy BeraChain, to tutaj możemy wymintować sobie Oga Boga Ticket, który może przybliżyć nas pod potencjalny airdrop. Oczywiście działamy na sieci testowej, musimy mieć na portfelu testowe tokeny Bera czy też miodzik, aby móc takie NFT sobie tutaj wymintować. Przypominam również o tym, że można działać sobie tutaj z ZetaChain czy ZetaChain, jak to woli, zdobywać punkty XP, za co później w przyszłości mamy dostać ponownie airdrop. Będzie to chyba trzeci airdrop, bo jeszcze drugi będzie za nasze działania, gdzie zdobywaliśmy różnego rodzaju NFT i ponoć za to również nam ma coś skapnąć. Wiecie, że ja nic nie dostałem w pierwszym zrzucie, choć do tej pory nie wiem dlaczego, ale ja się nie obrażam na sieć, tak jak powiedziałem na początku. Ten, kto się obrazi, to ma gwarancję tego, że nic nie dostanie, a reszta i tak poleci dalej i swoje będzie odbierać, więc jak chcecie, działajcie, link macie w opisie. Odbieramy co się da, całe szczęście tutaj nie ma za dużego znaczenia ilość poleconych przez nas osób. Tutaj my najwięcej punktów możemy zdobyć za swoją aktywność i to mi się akurat podoba, każdy ma tutaj równe szanse. Musicie się jednak uzbroić w cierpliwość, że tutaj nie za wiele rzeczy działa. Ja przykładowo dzisiaj nie mogę się w ogóle zalogować, aby wykonać te proste kroki. Nie wiem dlaczego, ale no nie śmiga tak jak powinno. Mam do tej pory 50 tysięcy punktów zdobytych, każdego dnia możemy zdobyć tam około 14-15 tysięcy, a wszystko fajnie omówiłem w tym nagraniu, więc sobie do niego wróćcie. Tutaj jest krok po kroku pokazane, jak takie punkty możemy zdobywać. O, zadziałało. Jedną rzecz tylko chciałbym Wam pokazać, której nie omówiłem w filmie, a mianowicie tutaj możemy zdobywać punkty za to, że przesyłamy sobie ETH, BTC oraz BNB pomiędzy jedną siecią a drugą i robiłem to w filmie, pokazywałem Wam, jak to zrobić. Natomiast można te zadania wykonać w inny sposób. Klikamy sobie w tym miejscu, następnie przykładowo ZetaSwap, otwieramy stronę i tutaj możemy wymienić sobie bezpośrednio na te tokeny tokeny Zeta. Ok, i przykładowo zostawiamy, dobra, BTC 0.1, swap, confirm i jak przejdzie, to zobaczycie, że bez problemu potem takie zadanie mi zaliczy. Zrobione, sukces. Teraz wybieram ETH i również 0.1, dobra, i BNB, dobra, sukces. Możemy zamknąć, wyjść i za chwilę te zadania mi powinny tutaj fajnie pozaliczać. Pulę już dodałem, te dwie czynności wykonałem, więc to za chwilę powinno mi wszystko pozaliczać. Kolejne punkty tutaj dostanę. Zobaczcie, sam mam polecone dwie osoby, więc ja tutaj chyba zdobyłem tak naprawdę za polecenia 500 punktów razy 2. No łącznie mam ich 50k, bo o jeden dzień się spóźniłem z wykonywaniem tych zadań, więc tutaj są osoby, które mają już po 80 parę, bo każdego dnia te zadania się, można powiedzieć, kasują, możemy od początku je wykonać i te wszystkie punkty, które tutaj widzicie, możemy zdobywać każdego dnia od nowa. I już ostatnia informacja, mamy również możliwość wymintować sobie domenę, która będzie tak naprawdę działała na różnych sieciach. Tutaj mamy wszystko fajnie opisane na tym profilu. Ja Wam w ogóle tą <laughs> informację podałem już na Telegramie, a taka możliwość wystartowała dokładnie 1 lutego, więc jeżeli chcecie, możecie sobie również podziałać. Już Wam pokazuję, czekajcie. Tutaj dokładnie taką domenę możemy sobie zabukować. Koszt to jest, tak jak Wam napisałem, 0.01 ETH, czyli około 25-6 dolarów plus fee. Ja to zrobiłem na sieci Ethereum i zobaczcie, taka domena później przypisana do konkretnego portfela działa na różnych łańcuchach, więc to jest bardzo fajne. I głównie chodzi tutaj o to, przynajmniej ja na to liczę, że na Wystawiam się na potencjalny airdrop, ok? Nie ma żadnej gwarancji, nikt nic nie obiecywał, żeby była jasność, wydajemy kasę w ciemno i najlepiej po prostu niczego nie oczekiwać. Jeżeli chcecie sobie, zróbcie taką domenę, jeżeli nie, po prostu odpuśćcie temat, link macie w opisie również. No i jeżeli zdecydujecie się na wykupienie takiej domeny, możecie kliknąć w link referencyjny, który jest poniżej tego nagrania, później klikamy sobie Create Bit, wymyślamy jakąś domenę, na przykład o, jestem boss, ciach. No i podajemy wartość przykładowo 001, klikamy claim, no i później już taką domenę mamy, możemy sobie ustawić zdjęcie, łącząc się z naszym X-em, no a później nasza domena rośnie na wartości, już jest 0.041. Tak jak mówię, nie wiem, czy nam cokolwiek to da, ale ja sobie zarezerwowałem, liczę to jako koszty działania po prostu pod potencjalne airdropy i nie tylko mając na myśli ten konkretny projekt, ale również i na inne, które mogą wziąć taką domenę pod uwagę. No i teraz już na koniec wybiorę 3 osoby, które dostaną po 10 USDT za pozostawiony komentarz pod tym nagraniem sprzed miesiąca. Pierwsza dycha leci do JMT9845, druga dycha tutaj do koleżki, kojarzę z Telegrama Harry Winston 8547 i trzecia, a niech będzie dla Kryptoinspektora. Jak zwykle dobra robota i potężna dawka wiedzy. Widzę, że mój komentarz ma numer 33, więc myślę, że 10 dolarów mi się należy. Pozdro, byku. Pozdrawiam również. I te trzy osoby proszę o kontakt na Telegramie lub też na Xie, bo będę potrzebował waszego adresu, aby przesłać USDT. Gratuluję. No a wam wszystkim osobom, które zostawiły komentarz, dziękuję, bo to pozwala zwiększać zasięgi na moim kanale. Filmy docierają do jeszcze większej ilości widzów, więc jeżeli możecie, zawsze zostawcie jakiś komentarz, łapkę, jeżeli uważacie, że informacje, które Wam przekazuję przykładowo w CryptoNews, były wartościowe. No a na dziś to tyle informacji. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, aby nie opuścić kolejnych nagrań, które na pewno w tym tygodniu jeszcze się pojawią. Trzymajcie się. Hej!